Witam wszystkich. Może dzisiaj będzie powtórka z rozrywki. Bo moje poszły, teraz idą na drugiego sąsiada. Tam gania, a moje tu. No a z tym, co była wczoraj ścina, to tam nisko chodzą jego. No i moich tam jest. Odcięło się, nie wiem, ze dwadzieścia. Ale chyba nie pójdą aż tak. Chociaż. Wywiozłem dzisiaj siedemnaście łapanych. Przywiozłem siedem. E, może się zetną. Prawie. Mańka w dachu już pewnie gania któryś raz. <laughs> Dobrze sobie odbiję. Wczoraj sześć mi złapał. Ja mu dziewięć. O, tamte ładnie się podniosły. No późno już jest godzina po piętnastej. O, te moje już kupieją. Jasny jakiś tam zjechał, czy tu przyszedł? A idzie. No tu jest jeszcze, o. Tych moich się podrywało. Nie, już idą moje na prosto. Późno już. O, te do nich co chodzą. Może się złapią wszystkiego. Tak to. Będzie ich więcej. No wczoraj było fajnie, fajnie. A, przyszły już. Ale tu idą tamte. Też ma tego setkę. No moje tu, tam górą jeszcze parę. Tu jakiś motyl. No poszły nieźle. Nie, dzisiaj chyba nic z tego. Co tam? Mańka już w dachu nie mają siły. Moje wyżej, a chyba że te moje zajdą do niego w dach.
No tak może być, wszystko na to wskazuje. A, schodzą dach do niego. Kurna, jebam się. Zaraz tu wyjdę, będzie lepiej widać. Widzisz, że tam daje im czadu. <laughs> Nie, już tu idzie jakiś jeden, już ich odciągnie. Ta, idą już na prosto. No, widynek już. Zje śledzia chyba. A tamte górą mogłyby wpaść do tych moich, może. No tam jakiś jasny. No, teraz mu się podbiły. Ach. Nic z tego dzisiaj nie będzie. Moje już przyszły tutaj to już. A jednak jeszcze poszły tam. <laughs> Nie, już koniec. A no codziennie będzie tak wesoło, no wiadomo, bo by się znudziło. Tamte górą mogłyby wpaść. O, jedynak się wybił, poszedł do nich. Wezmę bliżej, bo to słabo. No tu jest tu parę sztuk. Dobra, nie będę gwizdał, się mają złapać, to się złapią. O, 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 o. Może, może, może.
Maniek gwiżdże ostro. Nie, nic z tego. Myślę, że odbije zaraz, wszystkie złapie. A dobrze, chłopie. Przyszły już tutaj. O, a takie łobuzy przywiozłem dzisiaj. Trochę jaśniaczków, jakiś żałobnik, dwa Budapeszty. Posiedzą do poniedziałku i ogień. Żadne cuda. Tam te dwa jasne, takie milsze troszkę, ale... No jeszcze tam poszły znowu. Ale im się spodobało wczoraj. Na te parę sztuk mogłyby wpaść. O, Mańka już nie ma, nie ma siły już tego. No może coś tam moich zjechało. A, nic z tego nie będzie. Dobra, pozdrawiam wszystkich.